Siemka, widzowie! Mam dla was pytanie, szukacie fajnego serwera, na którym dużo się dzieje, na którym możecie wbijać levele, albo po prostu szukacie kogoś, z kim można popisać? W takim razie zapraszam cię na mój nowo powstały serwer Discord. Na tym serwerze dla każdego coś będzie. Możecie popisać, zadawać mi pytania, tworzyć własne teorie dotyczące serii. Mamy też parę kanałów stworzonych dla beki, będziecie też mieć własny świat w prowincjach świata. Mamy mnóstwo specjalnych rang, które możecie otrzymać za wbijanie leveli. Mamy też dwie unikalne rangi, o które możecie się zgłosić i jeśli zgłosisz się o te dwie rangi, otrzymasz własny kanał, na którym będziesz mógł publikować swoje filmy czy shortsy. Mam nadzieję, że dołączycie do tego serwera i docenicie naszą ciężką pracę. Ja i Tunezja staraliśmy się, żeby ten serwer był jak najlepszy.
Jeśli chcecie dołączyć, to serdecznie zapraszamy. Link do serwera macie w przypiętym komentarzu.